Na świecie istnieją budowle tak dziwne, że wyglądają jak z koszmaru architekta albo wizji z innej planety. W tym odcinku pokażemy Wam pięć z nich. Numer jeden. Dom tańczący w Pradze. Jego ściany falują, jakby były z gumy. Ludzie mówią, że wygląda jak para tańczących gigantów zamienionych w kamień. Numer dwa. Biblioteka Tianjin w Chinach. Kiedy wejdziesz do środka, masz wrażenie, że jesteś wokół olbrzyma. Półki wiją się w nieskończoność i tworzą iluzję kosmicznego labiryntu. Numer trzy. Krzywy Domek w Sopocie. Polska perełka. Wygląda, jakby ktoś potrząsnął nim w programie komputerowym. Fasada tańczy, drzwi się wyginają. Jak dom z bajki, do którego zaraz wejdzie Alicja z Krainy Czarów. Numer cztery. Lotus Temple w Delhi. To świątynia, ale przypomina ogromny kwiat unoszący się nad ziemią. dwadzieścia siedem marmurowych płatków sprawia, że wygląda bardziej jak rzeźba niż budynek sakralny. Numer pięć. Atomium w Brukseli. Gigantyczny model kryształu żelaza powiększony sto sześćdziesiąt pięć miliardów razy. W środku można chodzić rurami między kulami, jakby to był statek kosmiczny z przyszłości. Architektura potrafi być dziwniejsza niż science fiction. Który z tych budynków odwiedziłbyś najpierw? A może znasz jakieś inne? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zostawić obserwacji kanału, bo kolejne ciekawostki już w drodze.